W czasie rzeczywistym Quatar A7 PCP. To co się uda, to się uda. Ale mamy go tu. Sorry, że tak, ale to z ręki nagrywam. I teraz wam coś jeszcze pokażę. No daj. Zobaczcie tu. Mamy godzinę 16:23. Rzeczywisty, planowany, coś tam. Trochę tu cofnę. I jest. W czasie rzeczywistym. Super aplikacja, <laughs> naprawdę. Jestem w szoku, że tak działa. <laughs> Dobra.